Alfianco Partners oraz Audioteka.pl przedstawiają Roman Kawszyn, Motivazione. O prawdziwej motywacji. Czyta Maciej Więckowski. Arlecie, Weronice, Jeremiemu, Romie dedykuję. O prawdziwej motywacji. Motywacja jest jednym z najsilniejszych i najmocniejszych determinantów życia ludzkiego. To ona nas określa. Stanowi definicję nas samych. Patrząc na czyjąś motywację, jesteśmy w stanie powiedzieć, kim ktoś jest, jakie są jego cele życiowe, które sobie obrał i jak do nich dąży. Motywacja jest kluczowa. Bez niej nie ma bowiem życia. Nie jesteś zmotywowany, nie żyjesz. I jedyne, co ci pozostaje, jak zwykł mawiać podczas ostatniej wizyty w Polsce papież Bergoglio, to kanapowy styl życia, gdzie kanapa nie oznacza wygody. Raczej będzie synonimem bezsensu. Motywacja jest więc tą siłą, która sprawia, że chcemy każdego dnia budzić się rano i walczyć o siebie, o swoich bliskich. Walczyć o to, co dla nas ważne. Czym jest więc to, co porywa nas do działania? Czym jest ten czynnik, dzięki któremu ci, którzy się trudzą, robią to każdego dnia i chcą robić to dalej, nie nazywając trudu trudem, ale właśnie wprost przeciwnie, często słodkością, przyjemnością, radością. Czym jest to, co pozwala przetrwać i nie zwątpić, by ostatecznie przekroczyć próg nagrody i dotrzeć tam, gdzie do tej pory dane było dotrzeć Alicji z Krainy Czarów, w której każda łza, pot i ból smakują inaczej. Czym jest ten ogień, dzięki któremu pali się nasz wewnętrzny płomień, który sprawia, że nawet w chwilach beznadziejnych łapiemy kolejny łyk powietrza, nie pozwalając naszym płucom obumrzeć? Czym jest ten płomień, którego nie sposób zgasić pierwszą lepszą przeciwnością losu, nawet tą zaplanowaną, systemową i niszczącą? Zobacz, użyłem słowa ogień, użyłem też słowa siła. Powiedziałem czynnik. To trochę tak, jakby paliwo, dzięki któremu samochód porusza się do przodu. Paliwo samo w sobie nie jest celem. Samo w sobie nie przyciąga uwagi kierowcy, który wybrał się we wspaniałą podróż ze swoją rodziną. Jest trochę jak bilet, dzięki któremu możemy wejść do kina po to, żeby obejrzeć wspaniały, dawno reklamowany, cudowny seans filmowy.
Przecież nie koncentrujemy się na samym bilecie, ale na tym, co się dzięki temu biletowi za chwilę stanie. Mało tego, bilet zostanie przerwany na pół przez panią kasjerkę, która w kinie pracuje. Sam w sobie będzie nieważny. Ważne będzie to, co możemy dzięki niemu osiągnąć. Identycznie z paliwem. Zmieni się w chmurę czarnego dymu wydostającego się z rury wydechowej. Nikt nie przejmuje się spalanym paliwem. Ważne stają się nowe widoki. Stąd pewnie nasze dotychczasowe ludzkie wysiłki związane ze zgłębieniem pojęcia motywacji są albo powierzchowne, no kto by się koncentrował na paliwie, które możesz zdobyć na każdej stacji paliw, czy na bilecie dostępnym w każdej jednej kasie biletowej, bądź też przeintelektualizowane przez doktoranckie i profesorskie wywody, często niezrozumiałe dla zwykłego zjadacza chleba, który owego biletu czy paliwa potrzebuje. Motywacja bowiem jest trochę jak powietrze, z którego działania nie zdajemy sobie sprawy do momentu, w którym zaczyna nam go po prostu brakować. Gdybym miał odpowiedzieć jednym zdaniem na pytanie, czym jest motywacja, bez wahania, używając wcześniejszych przenośni i porównań, powiedziałbym, że jest to siła, dzięki której stajemy się tym, kim mieliśmy się stać na końcu naszego życia. Będzie więc determinowała nasze stawanie się sobą. Bez niej w takim razie nigdy nie osiągniemy pełni swojego przeznaczenia i swojego człowieczeństwa. Bez niej nigdy nie staniemy się tym, kim moglibyśmy się stać. Motywacja będzie więc siłą pchającą nas nieustannie w kierunku szczytowego momentu własnego rozwoju, w kierunku celu naszego życia albo też celu naszego człowieczeństwa, które w odpowiednim momencie naszej egzystencji miałoby zaistnieć, stać się, objawić. Rozumiesz więc już, że motywacja będzie czymś kluczowym, tak jak dla ciała powietrze, dla samochodu paliwo, dla naszego cielesnego wymiaru życia pożywienie. Motywacja będzie dla nas niezbędnym, pchającym nas do przodu czynnikiem, dzięki któremu wstajesz rano i mówisz, że chcesz więcej, pełniej, mocniej i dalej. W jednej ze swoich książek pisałem już o tym, że amerykańscy naukowcy obliczyli wartość nowonarodzonego życia ludzkiego. Zważyli noworodka i zbadali, ile noworodek posiada wapnia, fosforu oraz białka. Sięgnęli po ceny rynkowe tych surowców, zsumowali je i wyszło im, że taki człowiek wart jest pod względem surowcowym $17. Posiadałoby to nawet znamiona prawdy, gdyby nie jeszcze jeden faktor, którego amerykańscy naukowcy nie wzięli pod uwagę. Faktor pragnę. Otóż życie człowieka to coś więcej niż worek ziemniaków czy kilka kilogramów mięsa. Z jednego prostego powodu. Nieustanne pragnienie tego, by być pełniej, głębiej, mocniej, wyżej.
A pragnienia zważyć się nie da. Gorąco wierzę i jestem przekonany o tym, że na końcu swojego życia celem człowieka, do którego każdy nieustannie dąży, jest miłość. To znaczy, że człowiek ma stać się w szczytowym momencie swojego jestestwa i rozwoju wzorem tego, który go szkicował i lepił, towarzysząc mu codziennie w jego drodze. Ma stać się pełną miłości, kochającą istotą, niepowtarzalną i unikatowym egzemplarzem. Człowiekiem spełnionym i pogodzonym ze sobą, gotowym na przejście do rzeczywistości, którą trudno mu sobie wyobrazić. By odbyć tę niesamowitą drogę pełną zaskakujących zwrotów akcji i przygód, czasem bólu, smutku, łez, niezbędna jest człowiekowi siła, którą ja nazywam motywacją. Motywacja jest więc niezbędna do tego, byś miał stać się kimś, kto na ziemi pozostawia ślad, który miał zostawić. Swój ślad. Byś wypełnił zadanie, które zostało ci powierzone i dla którego tutaj jesteś. Pułapki motywacji. Fałszywe ścieżki poszukiwania chcenia. Kluczowym zatem staje się moment, w którym padnie pytanie o to, skąd tę siłę wziąć, albo też, czy istnieje jakaś kolejka, w której trzeba stanąć, a na jej końcu jakiś miły ekspedient o niskim głosie ową siłę, o której pisałem we wstępie, daje. Jeśli jest coś, co mnie może w tę siłę zaopatrzyć, jeśli jest jakieś działanie, w wyniku którego ta siła, czyli motywacja, będzie we mnie, to bez wątpienia warto całkowicie się w nie zaangażować, po to, by sobie odpowiednią dawkę tej motywacji zapewnić. Na rynku rozwoju i szkoleń oraz psychologii rozwojowej potworzyło się bardzo dużo teorii mówiących o tym, skąd ową siłę brać. Pojawiło się wielu trenerów rozwoju, którzy o tej sile na różne sposoby mówią i poprzez różnego rodzaju działania chcą ją zagwarantować. Dosyć głośnym przypadkiem jest trener Julian, którego można zobaczyć na YouTubie, jak na jednym z uniwersytetów uczestnicy jego szkolenia biją się po twarzach, dając sobie tak zwane plaskacze, które próbują wydobyć z nich coś pozytywnego, ową siłę, energię, którą mogliby nazwać motywacją. Na końcu tego eksperymentu trener Julian, podniecony całym wydarzeniem, pyta, kto z was zrozumiał, po co to było? No i okazało się, że poza trenerem Julianem może jeszcze tylko jedna osoba podniosła rękę. Wątpię, by dając sobie plaskacze można było dojść do motywacji, która będzie siłą, dzięki której poradzę sobie z różnymi przeciwnościami losu, które mnie od celu mojego życia odgradzają.
Cele. Uczestniczyłem jakiś czas temu w konferencji na temat motywacji, w której brali udział różnego typu mówcy. Na sali było kilkaset osób głodnych wiedzy na temat tego, skąd motywację brać i jak się w nią zaopatrywać. Praktycznie 3/4 wykładów wszystkich mówców było ukierunkowane na cele. Pokazywane były przypadki ludzi, którzy byli bez motywacji, a jako powód podawano dokładnie to, że są to ludzie, którzy zagubili w życiu cele. Albo po prostu źle je zdefiniowali. Jeden z mówców, który występował przede mną, powiedział wprost: musisz mieć cele. Był to człowiek, który zdobył Mount Everest. Generalnie 3/4 jego wystąpienia było o tym, jak on ten Mount Everest zdobywał. Potem padło dosyć przewidywalne, że każdy musi mieć swój Mount Everest, że każdy musi mieć cel. Jak będziesz mieć ten swój Mount Everest określony, czyli cel, to będziesz zmotywowany. Jeden z guru rynku rozwojowego, który mówił podczas swojego wystąpienia 3 godziny o motywacji, de facto podawał 20 sposobów na to, jak formułować cele, by były skuteczne. I znów tłumaczył to tym, że jeśli masz cele, jesteś zmotywowany. Ja pamiętam swoją prezentację następującą po tych wszystkich prezentacjach związanych z celami. Rozpocząłem od słów cele srele, dlatego że jestem przekonany o tym, że cel nie motywuje. Cel to cel, a motywacja to motywacja. Jeśli znowu wrócimy do naszego porównania związanego z paliwem i drogą, no to wyobraź sobie, że jedziesz z rodziną do Chorwacji na wakacje i tam masz swój cel. I żeby ten cel osiągnąć, musisz zajeżdżać do stacji paliw po to, żeby zatankować paliwo, które jest ci potrzebne do tego, żeby cel, jakim jest Chorwacja, osiągnąć. Samo myślenie o celu, ani też formułowanie tego celu typu chcę pojechać do Chorwacji, dobra, to powiedzmy sobie chcę pojechać do Chorwacji w te wakacje, dobra, jeszcze bardziej, w lipcu, 15 lipca, nie sprawi, że w samochodzie będziesz miał paliwo. I że ci to paliwo wystarczy do tego, żeby do Chorwacji pojechać. A gdy staniesz w pewnym momencie samochodem w polu, bo ci tego paliwa zabrakło i będziesz sobie swój piękny cel, jakim jest Chorwacja i te wspaniałe plaże wyobrażał, nawet przez moment nie pomoże ci to, byś ruszył do przodu. Wpadliśmy w ogromną pułapkę celu. Gonimy cele, cele, cele. Powstała szkoła od badania i ustalania celów.
Wiemy doskonale o tym, że cel, aby był skuteczny, musi być smart. Musi być sformułowany, krótki, pozytywny, obiektywny, wymierny, ekonomiczny, realizowalny i co tam jeszcze w ten cel nie włożymy. Zapominając jednocześnie o tym, że 31 grudnia kilka milionów Polek będzie miało cudowne cele. Mało tego, na początku stycznia pójdzie do siłowni wykupić karnety całoroczne. Mało tego, jeszcze w połowie stycznia 3/4 z tych Polek na tę siłownię będzie chodziło. A gdzież są owe wspaniałe Polki, pewnie nie tylko Polki, w połowie marca? Przecież miały tak kapitalnie sformułowany cel, zgodny ze wszelkimi prawidłami ustalania celów. Miały schudnąć w przeciągu roku 12 kg, czyli kilogram miesięcznie. Żeby osiągnąć swój cel, będą chodziły 2 razy w tygodniu na siłownię i będą stosowały dietę Konrada Gacy, czy jakiegoś tam innego guru odchudzania. Co się w takim razie z tymi celami nie powiodło? Co się więc stało? Gdzie podziała się ich motywacja? Dlaczego nie udało się dojechać mimo sformułowanego celu? Cele srele, albowiem cele nie motywują. Mówienie obierz właściwe cele, a będziesz zmotywowany jest zaczynaniem sprawy od dupy strony. To trochę tak jak z miłością. Robisz jakieś rzeczy, nie wiem, pomagasz młodej sąsiadce wnieść zakupy, by ktoś, właśnie ona, zwrócił na ciebie uwagę i cię pokochał. A możesz robić te same rzeczy, bo ktoś zwrócił na ciebie uwagę i cię wcześniej już pokochał. Robisz je wtedy w wyniku miłości, a nie żebrząc o miłość. Dostrzegasz różnicę? Identycznie jest z celami. To nie cele motywują. Obranie odpowiednich celów może jedynie wzmocnić twoją motywację, ale uprzednio musiała ona mieć już miejsce. Daliśmy się trochę celom oszukać. Fabian Błaszkiewicz w jednym ze swoich audiobooków, muszę powiedzieć, że całkowicie się z nim zgadzam, takiego stanu rzeczy upatruje w jednym z bardzo znanych eksperymentów, który nosi nazwę Marshmallow Test, czyli eksperyment Marshmallow. Tu przypis. Polecam audiobooki Fabiana Błaszkiewicza, w których mówi o motywie wewnętrznym. Robi to w sposób niezwykle ciekawy i inspirujący. W wielu momentach moje myśli pokrywają się z systemem motywacji wewnętrznej, który przedstawia, w wielu zaś będą jego poszerzeniem i uzupełnieniem. W pewnych aspektach nasze zdania się różnią. Polecam szczególnie CD audio Błogosławiony Bogacz, Synergia Mocy część druga i Synergia Mocy część trzecia oraz Strategię Beethovena. Znajdziesz tam kompendium myśli Błaszkiewicza o motywie wewnętrznym. Koniec przypisu.
Eksperyment Marshmallow miał miejsce w 1960 roku. Walter Mischel wyszedł do amerykańskiej społeczności z wezwaniem typu: przyprowadźcie mi swoje dzieci, a powiem wam, czy są predestynowane do sukcesu. Powiem wam, co jest niezbędne, aby odnieść sukces. No i gdyby rzecz działa się w Polsce, to nasze wspaniałe mamy kopnęłyby się w głowę lewą nogą, podniosłyby głowy z nad krojonej kapusty i powiedziałyby, co myślą o profesorze Michelu. Ale że rzecz dzieje się w Stanach Zjednoczonych i amerykańskie mamy różnią się od polskich, przyprowadzają Michelowi dzieci, by wzięły udział w eksperymencie. W eksperymencie wzięło udział około 600 dzieci. W pomieszczeniu, w którym znajdował się stolik, na którym leżał talerzyk, znajdowała się pianka marshmallow. Jedne z tych słodkich pianek, które do dziś można kupić w marketach. Słodycz, którą uwielbiają dzieci. Wtedy amerykańskie dzieci, zresztą nie tylko dzieci, za tymi piankami przepadały. Robili z nimi przeróżne rzeczy.